Słyszałem.
Dzień dobry, witam.
Witam.
Dzień dobry wieczór.
Bez przesterów poproszę. Dzisiaj ze mną czwarta ekipa Zielonego Dzika, 4EZD, witam.
Pierwsze auto EC Sport.
Tak, zawsze pierwszy samochód.
Dobra, lecimy. Nie teraz nie
Dobra, ale tym razem serio wygram.
Nie jeszcze wczytuję. Easy Sport, tak jest.
Imo, serio.
Askel, nie zamkniesz teraz tabeli, nie?
No właśnie.
Też jesteśmy ten pod wodą?
wygram.
Tak.
Ale głupie.
Dusimy się. Blu, blu, blu.
Ból, ból, ból. Dobra, lecimy z koksem.
Lecimy.
Kto mi fioletowy ukradł kolor? Co za oszust?
Jaki kolor? Jaki kolor?
To wszystko jeniowy jak coś, pamiętajcie.
Fioletowy.
Dobra. To, że poszedłem się wykąpać.
Niebieski Boże.
No ja mam fioletowy.
Spycham was, widzowie.
Cześć, HyPer, witaj.
Dobra, git.
Co to mnie splitowało? Nie nowy, ej.
Łe.
Co ty
Jadę na skróty.
Jadę na skróty.
Mówiłem, że jeniowy to wszystko.
No i
No nie, no nie złapałem punktu, no nie!
Nie nowy się obraził o to, że cheaty wszyscy wygarnęli.
Co czarny robisz?
Sam jesteś czarny.
No tak Smutno mi się zrobiło za te cheaty, panowie, wiecie?
Ja nic nie robię.
Nie no,
Ja już na swoim miejscu już pociął mydłem wpłynie, wiesz?
Czerwony spadł. Dobra, dobra, ogarniemy.
Podny się.
Tak nie mówimy, ej, ej, nie.
Pociąłem się, ale nie pokażę.
Tak to nie.
Aksel,
Ale oczywiście chodzi w GTA, na spokojnie.
HyPer, widzisz to?
No widzę.
Nie, nie, nie! O nie! Wszyscy spadli!
O, szósty jestem.
Wszyscy spadli.
Nie ma kliporek.
Siema.
My się nie wywalamy, co?
Ja
Co ci się tak wydech świeci?
No ja się ogólnie z nikim nie chcę wywalać.
No.
Niebieski, co ci się tak wydech świeci? Na jakiś taki odrzykowy.
To nie jedzie, co jest? No?
Porek, pamiętaj, że cię zawsze lubiłem bardzo.
Nasze auto na
Kto to Ice Golem? Halo?
Nie, do wody wpadłem.
Co to za woda?
Ło.
Nie chce mi się pić.
Co jest? Ile ludzi? Co tu się dzieje?
Dobrze, kliporek, dominacja.
Ale to nie ja zrobiłem, w kamień się wjebał. Znaczy się.
Ja zrobiłem.
Co jest?
Nie no, fioletowy, ty mi
Mi będę widziała.
Nie, ostatni.
No spokój z tym niebieskim.
Łapalimy się, jak w 42.
Zwykle, z drugiego miejsca ostatni.
Sorry, przepraszam Sadzioo. Sorry.
Ale domina... Dobra.
Sadzioo, weź się odezwij, Sadzioo.
Kliporek, dojeżdżamy go. O,
Co ja zrobiłem komu?
Ale jaki wyścig fajny.
O! Jeszcze czwarty!
Nie no,
Jak mi to przyjdzie?
Znowu zamykam tabelę.
Kurde.
Pokczam.
Chyba który to nie wywalił nowość.
Co ty fioletowy robisz? Co to za plik?
Nienawidzę tej mapy, nienawidzę tej mapy,
Czemu to nie jedzie? Weźcie mi tą wodę. Ale echo, halo, kto to ma taki przegłos?
Czemu woda hamuje?
No to gonię ci, dziku.
Przepraszam was,
Kim jest?
Aksel!
Ja chcę w końcu jakiś punkt zdobyć.
Kim jest? Kim jest Ice Golem?
Aksel, robię cię Aksel, robię cię Aksel, denerwowałeś mnie.
Halo.
Dziku, zwolnij.
HyPer jest na początku?
Co?
HyPer jest na początku?
Zwolnij.
Nie ma HyPera, obserwuję.
HyPer obserwuję.
Jak to obserwujesz?
No dlatego nie wygra.
Jeszcze możemy zdobyć punkty.
Dobra, nie zamykam tabeli.
Jeszcze możecie się nacieszyć.
Przynajmniej na razie.
To nie wywalajmy się może, bezpiecznie będzie.
Boże, ile jeszcze jest do przejechania?
O Boże, jaka horda za mną jedzie!
Nie no, robię was, nie?
To jeszcze drugie okrążenie tu jest.
Uciekam!
No nie nowy, słuchaj, za te pity na początku to ci się oberwie teraz, nie?
Nie!
Widzimy się po szkole za garażami.
No nie,
<laughs>
Wywalaj go.
waszą trójkę musiałem pitować. O kurde!
Widzisz, pity nie wychodzą na dobrze.
Widzisz, Jeniowy. Trzeba było tutaj mnie tutaj nie tego. No.
Kurde, przepraszam za me grzechy, odpuśćcie mi to.
Halo, jeleniowy?
Ja się zmieniłem.
Jeleniowy?
O, ale fajne.
Kliporek, czemu mnie się oszukałeś?
Sadziorz wyszedł.
Dzięki, Kliporek.
Sadzioo wywaliło cię chyba.
Co się stało?
Ja lecę, nie?
Jak mnie wywaliło?
No nie macie.
Aha, fajnie.
Wbijaj szybko.
No, dzięki tobie jestem dziewiąty, a nie dziesiąty.
Łe! No co jest? No, panie, kup se internet!
Co to było?
Internet
O nie,
Dobra, ja zmieniam
se kup.
Kliporek za mną.
internet.
No kasztanie!
Co to za pity?
Tak takiego mam stresa, jak jadę ten szok, nie?
Co?
Nie no, nie wierzę.
Się tylko nie wypieprzył. Dobra, na zakręcie was robię, nie?
Chodź tu. To jest przede mną.
Nie nowy, co to za pity znowu?
Stawka! Stawka, kup internet!
Nie kupię, lecimy dalej.
Dobrze.
Kwity działają, lecimy.
O, dzięki.
A!
Pamiętaj, nikt nie kupuje internetu.
Dobrze, dobrze, że dwa okrążenia są. Co jest jak wypadli?
No ty życie!
Nie!
Wszystko wina jeniowego.
Ja latam bez internetu zawsze na mapkach. I jakoś żyję.
Nie działa ci internet, to na pewno jeniowy.
Nigdy nie wygrałeś, nie?
Nie no,
Pamiętajcie.
No.
dziku, ty masz łatwo.
Ja łatwo?
Lecimy skrótem!
No oni się sami eliminują.
No nie, spadłem.
Ja też sam się eliminuję.
Coś tam stało, nie?
Pato.
Łatwo.
Kurde, kurde, żyję, żyję. Robię ci na prostej, Kliporek.
No i znowu nie trafi.
O, jeniowy!
O ja, tak.
Siema!
Robi.
Siema, Aksel.
Siema!
Miszaku kolorowy, mój nie pituj mnie!
Łe! Holownik!
Chodź tu!
Aksel!
Chodź tu, kociaku.
Zostaw mnie! No!
O Jezu, jak głośno.
Nie hamuj!
Super.
Różowy, co ty robisz? Spadł się.
Dobrze, różowy.
Kliporek, gonię cię.
Nie wiem, kto jest różowy, ale kocham cię.
Czwarte miejsce mam, co jest?
To nie, ja mam trzecie nagle, ja byłem przed chwilą siódmy.
Ej, ja byłem ósmy.
Artula, Shimano.
Trzeba Felka dogonić.
Ale ja się tak spoczoruję ręce, nie?
Nie! No i poszło z dymem.
Tak się boję cholernie.
Ja też się boję, że znowu to zepsuję jak zwykle.
Że wpadnę, nie? I się przewrócisz, nie? Najgorzej, stary.
A! A!
Skaczę do góry.
Fuck!
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra. Dobra, ja ci stary nie będę spychał, ominę cię w razie
HyPer!
To.
czego.
Myślisz, że te rampy...
No spoko.
Znowu, no.
Nie będę ciebie szacunek na tym torze.
Myślisz, że te rampy to dobry pomysł?
Jeszcze jak?
No.
Jeszcze ja.
Okej, dzięki.
Tu jest kilka okrążeń, czy jak?
Dwa.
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 Halo! Masz, pomogłem ci.
Dzięki. Zapamiętam to sobie.
Weźcie tą wodę, kurczę.
No, woda jest
Ale to jest twoja mapa, ty to wymyśliłeś.
Teraz muszę ogień, kurde.
No nie, no znowu mnie Waskurito goni.
Już jadę za tobą, Jeniowy.
Vaskurito.
No nie wiem, jak on ma.
Vaskurito.
No nie wiem, Burrito, Basurito, nie wiem.
Aksel, które masz miejsce?
Ja?
Siódme.
Aha. To nie.
To nie zamykasz jeszcze tabeli.
Nie jedzie.
Uspokój się, proszę cię.
Włosy.
Nie mogę tym razem zamknąć tabeli, bo to już 5 będzie, no.
<laughs> Ja nie wiem, jakim ja cudem nie zamykam, mam czwarte miejsce.
Proszę cię.
No właśnie.
Czwarte.
Sadzioo i Fokus, wbijajcie.
Tak, bo musisz zamienić z tym dziwarem.
Proszę nie. Różowy, stój.
To zaproś pan wbijać.
Zapłacę ci. W kapodżańskich dolarach ci
Na duże.
A nie możesz przez Homa dołączyć?
zapłacę.
Albo przez znajomych?
No nie mogę właśnie.
No nie no, Basurito, zostaw mnie.
No nie, no.
No to się przerywa tak, a, karma, karma.
Ja ci nie jestem do niczego potrzebny.
Łosiowy.
Nie! Łosiowy.
Uważaj tutaj na zakręty.
Nie! Nie!
Mam
Nie!
Nie nowy? Jakbyś, nie nowy, jakbyś mógł delikatnie się odsunąć od mikrofonu, bo moje uszy będą krwawić za chwilę.
Pomocy.
No i bardzo dobrze.
Przepraszam, ale on mnie goni.
O, ciszej. O Boże, to jednak nie.
Nie no, mówiłem, wszystko wina Jeniowego. Zawsze tak jest.
To zawsze. Pamiętam, jak raz poszedłem się wykąpać na streamie, jak był.
Wykąpać?
O nie!
Wykąpać.
Poszedłem się wykąpać, jak był stream. I nagle jak wracam, to jestem wykikowany ze znajomych, dostałem bany na Discordzie. <laughs> Wracam, patrzę streama i się dowiaduję, że ktoś mi się z mojego konta rakiety wysyłał. <laughs> Znaczy wysyliwał.
Wysiliwał?
Ja mówię, to on wystrzeliwał.
Fajnie, fajnie ci powiem.
On wystrzeliwał, on wystrzeliwał.
Jak chłop jakiś pijany jest, kurczę.
Ej, no akcja nie
Co?
Pijany lub niespełna rozumu.
pchaj się tak niemiło. Co ty?
Sawko.
Felek, Felek, poczekaj chwilę.
Mogłeś go tam z lewej go pyknąć.
Nie, fioletowy, nie mogę zamknąć
Nie, no tak, to nie.
Dobra, gościu, patrz co robię, patrz co robię.
tabeli.
Łe!
Proszę.
No widzę, o kurwa.
Zrobię
Fioletowy.
Gościu, wszystko pod kontrolą, pa jakie rury.
tabelę, niestety nie. Nie będę ostatni.
Ty nigdy nie zamykasz.
Felek,
Ty nigdy nie
Masz
słyszysz klakson?
zamykasz.
Nie no, nie
Słyszysz
Ale ty nigdy
dogonisz go, nie.
klakson?
nie zamykasz, a ja zawsze.
Barito, zrobię cię.
Proszę, proszę, proszę.
Nie dogoni.
Błagam.
Felek!
Czego?
Nie próbuj jechać po ścianie, bo jeszcze będziesz trzeci.
Aksel. O dobra, wróciłem na swoje miejsce.
No.
8., 9.
Już myślałem.
miejsce. Jak zwykle.
Dobra. To jest za mną. Jeniowy, Jeniowy, pamiętaj, ja cię zawsze kochałem.
Tito, zrobię cię.
Ja cię zawsze wspierałem.
Nie wiem, kto mówi.
Jeniowy, pamiętaj.
Nie wiem, kto mówi. Nie wiem, kto mówi.
Jaki terror, nie.
No właśnie.
Już myślałem.
Ja, Aksel, Jeniowy, Jeniowy.
Gdzie to a
Myślałem,
Jeniowy!
smoki nawet
że
Stój,
wypluję iść.
trzeci.
stój, Jeniowy, Jeniowy, ja cię
Nie wierzę.
Ale młyn.
kocham, pamiętaj. Pamiętasz, pamiętasz?
Też cię kocham, misiaku kolorowy.
Wykoleiłem się. Przegrałem wszystko, nie?
Obiecam.